Dzień dobry, witam serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Staniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Na początku oczywiście prosiłbym o zapoznanie się z disclaimerem i za moment zaczynamy już nasze dzisiejsze szkolenie. Myślę, że już jesteśmy po, dlatego możemy wrócić do prezentacji. No i jeżeli chodzi o rynki, to no przede wszystkim jakby warto zauważyć, że nastroje na indeksach, a przede wszystkim w Europie są naprawdę bardzo dobre. No DAX pokonał wczoraj poziom 15 tysięcy punktów. Oczywiście no ten poziom nie został utrzymany, natomiast można zauważyć, że zachowanie tego indeksu jest bardzo podobne jak w latach 2014-2015, kiedy naprawdę tutaj obserwowaliśmy bardzo, bardzo silne wzrosty. Ogólnie jeżeli chodzi o rynek ropy naftowej, no to nie ma zbyt dobrych informacji. Raport API pokazuje spory wzrost zapasów. OPEC na wczorajszym spotkaniu technicznym wskazuje na prawdopodobnie niższy popyt za cały bieżący rok. Dodatkowo produkcja w Stanach Zjednoczonych osiągnęła 11 milionów baryłek na dzień. Mamy dodatkowo bardzo silnego amerykańskiego dolara. No i to powoduje również osłabienie ropy. No i przede wszystkim również złota. Złoto spada do bardzo ważnego wsparcia. No i mamy koniec miesiąca, więc dzisiejsze zachowanie świecy miesięcznej no będzie kluczowe dla dalszych perspektyw. Dzisiaj w kalendarzu inflacja w strefie euro, PKB w Kanadzie, raport ADP i raport DOE. Natomiast rynki to euro, dolar, GBP, USD, DAX wraz z WIG-iem, ropa oraz złoto. I przechodzimy sobie do platformy. Na początku oczywiście spojrzymy sobie na kalendarz. Jak widać, sporo danych regionalnych, tutaj Francja, Węgry, czy również Polska, jeżeli chodzi o inflację. Natomiast trzeba pamiętać, jakby tutaj też inflacja oczywiście w strefie euro. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że te dane inflacyjne no jednak będą zdecydowanie większe niż poprzednie odczyty, co jest oczywiście powiązane z efektem bazy. Oczywiście inflacja w Niemczech zaskoczyła pozytywnie pod względem miesięcznych odczytów, natomiast oczywiście wciąż no, głównie ten wzrost jest związany z bardzo niską inflacją w zeszłym roku, więc ta inflacja będzie taka no, lekko wywyższona przez marzec, kwiecień, maj prawdopodobnie i później już wróci do powiedzmy normalnych obecnych trendów, więc absolutnie na razie ten wyskok inflacji nie powinien spowodować żadnych obaw dotyczących ewentualnych podwyżek stóp procentowych, choć oczywiście widzimy po oczekiwaniach rynkowych związanych głównie z rentownościami, że no jednak gdzieś tam rynek oczekuje tych wyższych stóp procentowych. Mamy PKB z Kanady za styczeń, widać bardzo opóźnione oczywiście dane, natomiast no, jak widać w styczniu PKB miało wzrosnąć w porównaniu do grudnia. Zapasy ropy według DOE w tym przypadku, jeżeli chodzi o zapasy, no to raport API pokazał niemal 4 miliony wzrostu zapasów ropy. Tutaj oczekiwania są bardzo niewielkie, więc widać, że w tym momencie po stronie danych i informacji napływających z rynku mamy presję na ropę naftową. Teraz przechodzimy sobie do wykresów. Oczywiście zaczynamy sobie od euro-dolara. No i euro-dolar runął nam poniżej tych kluczowych miejsc wsparcia, czyli poniżej spadkowej linii trendu, która była wyznaczona po tych lokalnych dołkach, dodatkowo poniżej 1,1750 i zniesienia 78,6. Tutaj jest próba odbicia, ta H4 wyznacza nam objęcie hossy, natomiast oczywiście no, znajdujemy się w tak silnym trendzie spadkowym, że dodatkowo tutaj pogłębienie tej dynamiki spadkowej, więc prawdopodobnie ten ruch wzrostowy zostanie dosyć szybko stłumiony. Tutaj mamy ostatnią korektę wzrostową, która wskazuje nam na to, że wszystko powinno zatrzymać się w okolicach poziomu 1,1750. Jeżeli chodzi o wykres tygodniowy, no to widać, że zbliżamy się do kluczowego wsparcia w okolicach poziomu 1,17, zniesienie 38,2 tej wzrostowej fali. Pokonanie tego poziomu otworzy nam drogę tutaj do okolic poziomu 1,15, choć oczywiście tutaj wcześniej wsparcie okolice poziomu 1,16. Teraz przejdziemy sobie do funta. Tutaj funt również ze strony przede wszystkim Umocnienia amerykańskiego dolara jest w lekkim odwrocie, natomiast ja jakby w dalszym ciągu uważam, że Wielka Brytania no, poradziła sobie całkiem nieźle z koronawirusem. Dodatkowo mamy również całkiem niezłe poradzenie sobie z Brexitem, więc wydaje mi się, że funt brytyjski powinien powracać, w szczególności, że jakby tutaj nie ma absolutnie jakiejkolwiek presji w tym momencie na przykład na dalsze obniżanie polityki monetarnej, czy stóp procentowych, czy zmiany polityki monetarnej w postaci większego programu QE, więc myślę, że tutaj w tym miejscu powinniśmy oczekiwać jednak spadku. No i oczywiście kluczowym sygnałem wzrostowym będzie pokonanie spadkowej linii trendu oraz średniej 50-okresowej. O tym, że generalnie ten cały ruch tutaj spadkowy wynika przede wszystkim z amerykańskiego dolara, no przede wszystkim można zobaczyć sobie na parze euro-GBP, która generalnie notuje nam kolejne nowe dołki. Spadamy tutaj poniżej zniesienia 78,6, więc kolejnym celem na euro-GBP będą tutaj okolice poziomu 83 setne. Teraz niemiecki DAX. No, przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, co działo się właśnie tutaj w latach 2000, tutaj końcówka 2014 i później do kwietnia 2015, więc widać, że powiedzmy timing jest bardzo, bardzo podobny, prawda? Czyli tutaj też właśnie odbijaliśmy od jesieni, tutaj też jesień, prawda, to bardzo silne cofnięcie, później odbicie. Widzimy, że ten DAX bardzo dynamicznie nam zyskiwał wtedy. No teraz ta dynamika może jest nieco mniejsza, w szczególności w ostatnim czasie przyspieszyła, więc widać, że wtedy ten ruch wzrostowy no, był oczywiście na niższych poziomach, natomiast wielkość tego ruchu no to było około 4000 punktów. Widać, że nam niewiele brakuje, natomiast może to nam dawać pewien cel, gdzie DAX może się znaleźć w najbliższej perspektywie, czyli tutaj szukalibyśmy kolejnego oporu w okolicach poziomu 15 400 punktów. Teraz WIG20. No WIG20 oczywiście no, radzi sobie zdecydowanie, zdecydowanie gorzej, choć ostatnie takie badanie pokazało, że na przestrzeni ostatnich 20 czy 30 lat DAX tak naprawdę z głównych indeksów zachowywał się całkiem całkiem negatywnie w porównaniu do innych i na przykład lepiej zachowywał się sam WIG. WIG ten szeroki indeks, nie WIG20. Jeżeli chodzi o WIG20, no to przede wszystkim jakby tutaj widzimy próby kontynuacji odbicia, kluczowe wsparcie 1890 punktów, tutaj mam zniesienie 61,8 ostatniej fali spadkowej, spadkowa linia trendów, wyjście powyżej jest kluczowe, widać, że niemiecki DAX no radzi sobie w ostatnim czasie zdecydowanie lepiej, natomiast jakby tutaj w historii też warto sobie poszukać jakichś miejsc, jak podobnie zachowywał się WIG20. Tutaj oczywiście mamy tą spadkową linię trendu. Wcześniej, kiedy mieliśmy właśnie silny spadek i później odbicie, no to można powiedzieć, że coś w tym rodzaju teraz mamy, więc tak naprawdę po przebiciu tej linii trendu wzrosty nie były zbyt duże, co by nam determinowało mniej więcej maksymalnie 2200 punktów. Z drugiej strony oczywiście też warto zwrócić na takie właśnie silne fale wzrostowe po dużych, dużych spadkach. Widać, że te z kolei fale wzrostowe z tutaj 98, 2000 rok oraz 2008, 2011 to nam sugeruje jeszcze bardzo, bardzo długą drogę na WIG-u 20. Natomiast oczywiście trzeba pamiętać o tym, że przede wszystkim musimy pokonać te tutaj najbliższe opory. No oczywiście może cieszyć w tym momencie to, że w WIG-u 20 mamy coraz mniej spółek państwowych, co powoduje, że generalnie od tego, co robi rząd, nie zależy już w dużej mierze to, co dzieje się na giełdzie, więc to oczywiście jakby spowoduje, że na WIG-u 20 być może zobaczymy podobne wzrosty jak w przypadku innych indeksów w Polsce czy również w Europie. No i na samym końcu przechodzimy sobie do surowców. Ropa naftowa, tak jak już mówiłem, pod presją dosyć negatywnych informacji, natomiast utrzymuje się dosyć wysoko. Niemniej oczywiście tutaj może nam się, tutaj była taka próba ustanowienia na M30 formacji głowy z ramionami. Tutaj oczywiście mamy w tym momencie test tego prawego ramienia, więc być może nam się znowu pojawi tutaj potencjalne prawe ramię. Wtedy oczywiście będziemy szukać pokonania tej linii szyi, czyli w okolicach 60 punktów. No w tym momencie generalnie wszystkie informacje nie są zbyt dobre dla ropy. Jak widać euro-dolar jest tutaj absolutnie wskazujący na to, że ropa powinna być zdecydowanie niżej. Niemniej oczywiście kluczowym wydarzeniem dla rynku ropy naftowej będzie to, co zdecyduje OPEC w najbliższy czwartek, czy Arabia Saudyjska przedłuży to swoje dodatkowe cięcie o 1 milion baryłek na dzień, jeżeli oczywiście to przedłuży, jeżeli nie będzie dużych zmian po stronie produkcyjnej, no to duża szansa na to, że jednak niewielkie będą tutaj spadki i maksymalnie tutaj znajdziemy się w okolicach 58,5 dolara za baryłkę. Natomiast oczywiście celowałbym w perspektywy odbicia, powiedzmy w zakresie jednego miesiąca w okolice tutaj przynajmniej 63-65 dolarów za baryłkę, jeżeli chodzi o WTI. No i na samym końcu złoto. Złoto oczywiście przede wszystkim warto na złoto patrzeć właśnie na wykresie miesięcznym. No i tutaj wykres miesięczny no nie wygląda tutaj akurat coś się źle rysuje, ta świeca miesięczna. Zobaczymy, czy tak samo będzie to na innym wykresie. No coś nam się tutaj niezbyt dobrego generalnie na złocie rysuje. Niemniej oczywiście no, najważniejsze jest to, czy zostanie utrzymane to wsparcie w okolicach 1690 dolarów za jedną uncję. Tutaj mamy również wzrostową linię trendu, czyli bardzo podobnie ta sytuacja wygląda jak w tutaj 2011 roku. Tutaj również mieliśmy nominalnie tą korektę w okolicach 400 punktów. Później mieliśmy odbicie. Widać, że nie doszliśmy wtedy do historycznych maksimów, natomiast to wszystko determinowałoby, że potencjalnie, jeżeli tutaj się odbijemy z tego poziomu, to determinowałoby nam okolice 1950 dolarów za jedną uncję. Natomiast jeśli przebijemy się przez ten poziom, no to przynajmniej 1600 dolarów za jedną uncję, co determinowałyby rentowności na poziomie 2%. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu i oczywiście zapraszam jutro na godzinę 8:30. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.